10 października 2021 roku, oddział 418b. I Państwo, gniazda jodłowe, 20-letnie przynajmniej. No i Państwo, gniazda jodłowe, których leśniczy nie zrobił niczego. Takich gniazd jak to są w tym leśnictwie setki. I mówiąc setki, zdaję sobie sprawę ze znaczenia słowa 100. Więc setki gniazd, których leśniczy nie zrobił niczego. Żadnego zabiegu. Proszę Państwa, w młodości kosił w tych gniazdach jakiś szuwar, trzcinnik. Później zaprzestał, kiedy jodła dostała zwarcia, zaprzestał jakichkolwiek prac w tym wszystkim i mamy tego efekt. Proszę Państwa, jodła, która rośnie w odległości 60 cm od siebie. Co 60 cm. Proszę sobie wyobrazić, co by było, gdyby ta jodła miała normalne zwarcie, takie jak powinno być w tym wieku. Mielibyśmy tutaj bardzo dużą ilość grubych drzew. A tymczasem mamy, proszę Państwa, busz nieprzebyty, bo się panu leśniczemu nie chciało zrobić czyszczeń. Gdzie byli ci, którzy za owe czyszczenia leśniczego działania odpowiadali? Gdzie był pan zastępca, pani zastępca nadleśniczego? No cóż, gdzieś byli. Regularnie co miesiąc brali pieniądze. I to, ich zdaniem, już wystarczyło, żeby te pieniądze im się słusznie należały. Proszę Państwa, jak powiedziałem, setki gniazd. Obecny leśniczy coś w tym temacie robi, wycina, przerzedza różnego rodzaju zabiegami to, co odziedziczył po swoim poprzedniku, ale to będą musiały minąć, proszę Państwa, lata długie, żeby to naprostować, a w większości i tak naprostować się nie da. Moi Państwo, nikt nie naciągnie tych drzewostanów do góry, nikt nie zrobi z nich, nikt ich nie pogrubi, nie zrobi z nich wartościowszego lasu niż jest obecnie, a jest taki przez niedbałość jednego tylko człowieka, a przez zaniechanie innych, którzy mu na tą niedbałość pozwolili. Zaniechanie to może gorsze draństwo niż samo niedbalstwo. Proszę Państwa, skąd się wzięło to zaniechanie?
Ze zwyczajnego nieróbstwa, nieczujstwa, a po części z lęku przed człowiekiem, który tutaj gospodarował przez długie lata. A do tej pory nie rozumiem tej bojaźni niektórych z pracowników lasów państwowych. Teraz się co niektórzy trochę poczuli odważniejsi, ale kiedyś jakoś bali się. Proszę Państwa, zaniechanie albo zagubienie, tak? Zagubienie gniazda, to gdzie wchodzę, już było tematem mojego filmu, ale mówię o tym dlatego, że będzie kontynuacja owego zagubienia. Więc proszę Państwa, zagubienie gniazda, bardzo proszę. To jest jodła. To jest jodła, moi Państwo, która ma tyle samo lat, jak tamta jodła daleko tam przede mną w tym buszu rosnąca i jak ta, przez którą teraz przechodziłem. To jest gniazdo o powierzchni kilkunastu arów. Jak widzimy tutaj te tuby, to dowody na to, że kiedyś te tuby osłaniały jodły. Proszę Państwa, wszystkie gniazda tutaj jodłowe leśniczy ogrodził. Tego jednego nie ogrodził, bo sobie zapomniał, nie zauważył, bo coś się wydarzyło. Tego nie zrobił. Jodły, które ocalały dzięki owym siatkom, mają tu wysokość niektóre 1,5 metra, a może i 2 i trochę. Ale miałyby 3, 4, 5 metrów, a gdyby leśniczy dbał o te, w których byłem wcześniej, odpowiednio przerzedzając czyszczeniami, to byłyby w tej chwili już takim drzewostanem. Więc proszę zobaczyć. Kilkanaście arów niczego. Po prostu leśniczemu się, moi Państwo, gdzieś zawieruszyło jedno gniazdo. Leśniczemu się, proszę Państwa, z tego co wiem na pewno, zawieruszyło kilka gniazd bukowych, które to w roku 2020 czy 2019 nakazał zaorać i później posadził tam sosny. Leśniczemu się dzieją różne rzeczy, działy. A najgorsze jest to, że owego leśniczego, proszę Państwa, nikt za to nie ukarał. To nie chodzi o ukaranie. Nie rozliczył nikt go za to, co tutaj robi. Proszę bardzo, to dowód, jak się dzieje, kiedy takie tuby zostają w lesie. Ja takich filmów, zdjęć na ten temat mam mnóstwo, mnóstwo pokazałem. Oczywiście wszystko to bez echa, bo powiem, że chodzi o to, jeśli, jak powiedziałem to już dzisiaj może, jeśli ktokolwiek próbował będzie zrobić coś z tego, jakiś użytek, no to leśniczy się w twarz tym wszystkim ludziom zaśmieje i powie, a gdzie wyście byli? Gdzie byli ci panowie nadleśniczowie, panowie inżynierowie nadzoru, zastępcy, panowie dyrektorzy, inspektorzy i Bóg wie kto jeszcze.
Gdzie ci wszyscy ludzie byli przez 25 lat? Więc lepiej udawać, że się nic nie stało, że sprawy nie było. I to, co mówiłem w moich filmach, jakby ktoś chciał dać temu wiarę albo nie, to sprawa jodły. Proszę Państwa, tutaj jodła sama się nie posieje, bo nie ma z czego. Wszystko to tutaj jest sadzone. To są jodły, których siostry mają po 5-6 metrów wysokości. Ja tu znam jodły, które gdyby wszystko poszło tak, jak powinno być, miałyby teraz wysokość po 25 metrów. Ale nie mają. Są tu jodły, które mają po 30 lat i więcej, po 40 lat i więcej. Tak powiedzmy. I mają taką wysokość jak ta tutaj. To się wydaje niewiarygodne, ale jednak jest. Do rzeczy niewiarygodnych, proszę Państwa, na tym świecie jest i było. I jak widzimy, tu takich jodeł jest wiele, wiele więcej. Można ich tu zobaczyć kilkanaście sztuk. I takich maleńkich, i tych większych. W tym skupisku dziadostwa, gdzie leśniczy zatubował te jodły, nie ogrodził, ale pozakładał im tuby. Później nawet nie raczył przyjść i nie zrobił tutaj żadnego zabiegu związanego z czyszczeniami. Tak? To jest, proszę Państwa, kilkanaście arów. Czy nie należałoby owego chwata leśniczego obciążyć wartością tych prac, wartością tego drewna, które tutaj powinno urosnąć, a nie urosło? Proszę Państwa, to poszłoby setki tysięcy złotych. Nie chcę tego człowieka na oddanie tych przynajmniej, ale przynajmniej ktoś powinien zrobić krok w tą stronę i w jakiś sposób to wskazać, wykazać, że stało się coś, co stać się nie powinno. To gniazdo bukowe w wieku podobnym jak te gniazda jodłowe, w którym teraz byłem. Proszę Państwa, oczywiście, jak wszędzie indziej w tym leśnictwie, leśniczy nie potrafił wejść i zrobić porządku w tym buku. Jedyne, co robiono, to wchodzili zule i, proszę Państwa, wycinali to, co nie było gatunkiem głównym. Czyli jeśli był gatunkiem głównym buk, to wszystko inne należało wyciąć. I to była jedyna zasada, jaką stosowano przy czyszczeniach w tym leśnictwie Rudki za panowania leśniczego Czachóra. I dlatego, moi Państwo, mamy tutaj graby, które mają centymetrów 5, buki mające centymetrów 5 i buki mające centymetrów, proszę Państwa, 15 i taki sam chłam. Gdyby tutaj ktoś o to zadbał, to by te buki miały odpowiednią grubość. Miałyby już jakąś masę. Nie mają, ponieważ w tym, proszę Państwa, harmidrze, w tym buszu, przez który trudno się przebić, nie miały szans wzrostu.
A jak powiedziałem, jedyne co tu robiono, zresztą widać, moi Państwo, co ja pokazywałem już niejednokrotnie w moich filmach, co tu się działo. Dla takiego buka, który ma wysoką średnicę ponad 10 cm, ucięto takiego grabka 2-centymetrowej grubości. Po co? Proszę Państwa, robiono to po to, żeby osoba kontrolująca widziała, że coś się robiło, tak? Więc tak było. Wejdźcie, trzeba tam zrobić trochę harmidru. Wchodzono, robiono harmider i na tym kończyła się praca owych żuli. To widać dokładnie, na czym polegały tutaj czyszczenia. Miną lata i to wszystko będzie można zobaczyć. To nie są wymysły Frani. To są realia, to są fakty, które Frania po prostu filmuje. I długo jeszcze będę miał tutaj możliwość chodzenia po lesie i filmowania owego rodzaju draństwa, ponieważ to draństwo tutaj nie przepadnie. Tutaj mamy, proszę Państwa, już inną uprawę na tejże samej powierzchni, to uprawa sosnowa. Trzecie wejście leśniczego, bo jak pamiętamy, było wejście jodłowe, bukowe, teraz było sosnowe ostatnie. Ostatnie wejście, gdzie tutaj trudno jest przejść przez to wszystko i boję się, żeby się tutaj na jakiś coś nie nadziać. Próbuję się przeprawić, choćby po to nie włączam kamery, żeby mieli Państwo rozeznanie, jak trudno jest tutaj czasami przez coś przejść. Się dziwić leśniczemu, że nie chodził po lesie. No jak tutaj, panie, chodzić po lesie? Więc na przecinkę przede mną łosie. Nie wiem, czy będzie widać. Pewnie nie będzie. Ale może. Nie, ja widzę, ale nie potrafię pokazać. Zatrzymał się. Nie, poszedł. Łoś, moi Państwo. A tutaj, proszę Państwa, sosna. Cała długa, jak urosła. Gruba na jakieś 40 cm, a może więcej. Pocięta w 20 i leży tutaj od kilku lat. Od czasu, kiedy wsadzono tu tą sosnę. Proszę Państwa, sosnę tu leśnicy sadzi od bardzo dawna, za zgodą swoich przełożonych, gdzie na glebach przestrzeni dla buka, jodły, dęba sadzi się sosnę. Dlaczego? Ponieważ, moi Państwo, leśniczy Robił co chciał i co chciał, to mówił. Nie było nad nim żadnej władzy. Już powiedziałem wcześniej na tym gnieździe grubym, że jakaś bojaźń panowała. Nie wiem, co to było. Ale tak jak powiedziałem, mamy tutaj dwa rodzaje, no, więcej jak dwa rodzaje grzechów. Nieróbstwa ze strony leśniczego i jego przełożonych. No i też tego zamieszania, że ktoś nie chciał na to zwrócić uwagi, bo po co? Po co się narażać? Proszę Państwa, gniazdo bukowe. Kolejne. I tak jak widać wszędzie indziej było, tak jak w tym gnieździe. Proszę zobaczyć te czyszczenie. Wycięte grabki, leszczynki na wysokości metra, metra 20 nad ziemią dla takich buków, które, proszę Państwa, mają po 6-7 metrów wysokości. Co te grabki dla nich znaczyły? Nic. Oczywiście niech ktoś mi nie mówi, bo tacy się znajdą, że pewnie te grabki wtedy, jak to cięto, to były wielkości tych buków. Gówno to jest, proszę Państwa, prawda, bo tak nie było. I byłoby na tyle z tego też wydzielenia.